Fundacja Kultury i Sztuki i Kropka oraz Muzeum Okręgowe w Tarnowie zapraszają na bal rycerski dla dzieci. Będzie zwiedzanie wystawy, warsztaty plastyczne, ceremoniał pasowania dzielnego wojownika Felka na rycerza, a także sesja zdjęciowa dla wszystkich uczestników balu.
To jest taki pomysł, żeby zgromadzić trochę dzieci i jakby tu powiedzieć, zaproponować im pewną zabawę w naszych zabytkowych wnętrzach ratusza. Jest to też pewne takie wyjście w kierunku, jak to nazwaliśmy, wojownika Felka, którego chcemy też wesprzeć trochę w tej jego walce z chorobą. Można się zgłaszać liczba miejsc jest oczywiście ograniczona, nie jesteśmy w stanie zrobić balu z większą liczbę osób, dzieci i z rodzicami, i z opiekunami niż kilkadziesiąt, więc zapraszam w każdym razie. To jest taka pierwsza próba zorganizowania czegoś w rodzaju takiego balu rycerskiego ze zwiedzaniem wystawy, z warsztatami, zabawami, pasowaniem na rycerza.
Udział w balu jest bezpłatny, jednak ilość miejsc jest ograniczona i obowiązują zapisy. Wszyscy uczestnicy balu mają zapewnione rekwizyty i ozdoby balowe. Zgłoszenia można przesyłać na adres mailowy Fundacji Kropka. Początek wydarzenia w niedzielę o godzinie 10:30 w ratuszu Muzeum Okręgowego na rynku w Tarnowie.